O wow, jak tu ładnie, zobaczcie, tu jest po remoncie, słuchajcie, i wygląda naprawdę fajnie. Dobra, no to zaczynamy. Tutaj mamy taką wystawę, zobaczcie, jak fajnie widać do góry są takie, taka wystawa właśnie łyżek kolorowych. <laughs> Fajnie, tutaj mamy panią, dwadzieścia sześć euro. No nie jest taka, o jest trochę ciężka, jest, jest. Tutaj mamy klauna, pajaca. Ile? sto siedemdziesiąt dziewięć euro. O rety. Nie wiem, czy on taki drogi. Ale okej, zobaczmy, co tutaj mamy ciekawego. Różne takie figurki. I te figurki, ta kosztuje dwa sześćdziesiąt. Następne tutaj kosztują, ta kosztuje sześć sześćdziesiąt. A ta kosztuje pięć pięćdziesiąt. Tu są takie kielichy, cztery sześćdziesiąt. Mamy też łabędzia trzy sześćdziesiąt. Taki wazon, o pisze Boch, siedem siedemdziesiąt. No jak Boch, no to sprawdzimy. O, faktycznie Boch. Belgium. Także fajnie. Tu jeszcze takie rzeczy, dwa dwadzieścia. I tutaj co my tu mamy jeszcze ciekawego? Takie naczynka euro sześćdziesiąt z balonami. Ładne, takie jak dla dzieci. I taka szkatułka euro sześćdziesiąt. Tu są takie wazony osiemnaście euro z motywami liści w kolorze czarnym. Teraz zobaczmy, co tutaj mamy. Tu jest taka amfora. pięć euro sześćdziesiąt centów, zielona. Ładnie wygląda. Tu mamy talerz ze scenką rodzajową, cztery sześćdziesiąt. Złocenia dobrze zachowane. I jest taki znaczek, taki e, korona. W kolorze zielonym takie, takie szkło. To jest też fajne, dwa sześćdziesiąt. O, tu jeszcze też jest dwa sześćdziesiąt, taki półmisek. Ok, idziemy dalej zobaczyć tutaj. Zobaczcie, jaki fajny świecznik, dziewięć sześćdziesiąt. Tutaj jest taka figura, dziewczynka, figura mama z dziewczynką, osiemnaście euro.
O, jaka fajna jest um, lampa. dziewięć sześćdziesiąt. Tutaj taka łódka. Tutaj jakieś takie świeczniki. O, zobaczcie. Taki pięć pięćdziesiąt dzban. Tutaj mamy wazon. Taki jakby z Tajwanu. Z Japonii. sześć sześćdziesiąt. Taki kufel tutaj jest. Jakieś miasteczko tu przedstawia. No, jaki fajny słoń z drewna. Pewnie w cyrku. dwa sześćdziesiąt. I tutaj jest wazon sześć sześćdziesiąt niebieski. Są jeszcze takie rzeczy w kolorze czerwonym. To jest taki wazon euro sześćdziesiąt. Jakiś świeży. A ten jest też ładny, zobaczcie, dwa sześćdziesiąt. Tu jest taki wazon dwadzieścia sześć euro. Nie wiem, czy to Murano, czy nie. To jest jeszcze taki ładny wazon też. Skąd on tutaj pochodzi? Nie, ma tylko taki napis F dwadzieścia dziewięć. A zobaczcie, ten jaki jest ładny, szklany. Aha, to jest przyklejone tutaj. dwa dwadzieścia, takie przyklejone właśnie, widzicie. Kwiatek, bratek to jest chyba. No, ktoś fajny miał pomysł nawet. To są dalej takie figurki. sześć sześćdziesiąt, sześć sześćdziesiąt. Tutaj takie serce duże. Takie rzeczy można dostać w sklepie z używanymi rzeczami. Tu mamy do mycia taki dzban sześć sześćdziesiąt. Ale duży wazon dwanaście euro dwadzieścia centów. I tu jeszcze mogę Wam pokazać fajne rzeczy. Tutaj są właśnie między innymi taki talerz cztery sześćdziesiąt niebieski. O, z Holandii, zobaczcie, Royal z Holandii. I tutaj mamy dalej porcelanę trzy trzydzieści. A zobaczymy też skąd. Wydaje mi się, że Holandia, tak? Tutaj mamy Deluxe. To niemieckie coś. Niemieckie. Zobaczcie, jaki ładny zegar jest. Tutaj kolejne takie puzderko dwanaście euro. Kwiatuszki takie są.
I tu mamy jeszcze taką dekoracyjną rzecz, dwanaście euro. Tutaj jest taki talerz, euro dziesięć. Holandii, z Holandii. Ok, ja już wychodzę ze sklepu z używanymi rzeczami i coś kupiłam. Zaraz Wam pokażę, co to takiego. Ja już jestem w domu, tak jak widzicie, i mogę Wam zaprezentować za chwilę pewną rzecz, którą kupiłam, której w ogóle nie miałam w zamyśle, żeby kupić, ponieważ jechałam dzisiaj do Kringwinkel, bo miałam po drodze. A jechałam załatwić pewną sprawę i mówię, skoro już tutaj jestem i sklep Kringwinkel jest tak niedaleko, no to mówię, wejdę sobie, zobaczę, popatrzę, co tam jest ciekawego. Natomiast przeważnie nie kupuję rzeczy, których nie potrzebuję. I w ogóle nie miałam tego w planie, żeby kupować cokolwiek. Natomiast ostatnio zdarzyło się tak, że chodzę trochę później spać ze względu na to, że chcę sobie poświęcić czas i e, czytam książkę, ponieważ w dzień naprawdę nie mam na to czasu. E, I kiedy przychodzi już tak wieczór, no to już jest taki zmierzch i mówię, przydałoby się światło. Natomiast e, ja nie zawsze lubię takie duże światła, takie full mocno światła. Ja lubię takie przyciemnione, e, takie, gdzie, gdzie jest właśnie e, ciepłe światełko, takie małe. E, lubię do tego też co świeczki zapalić, także nie lubię koniecznie, nie zawsze przepadam za światłem takim full, takim bardzo mocnym. I dzisiaj, i dzisiaj, słuchajcie, jak byłam właśnie w tym Kringwinkel, co mieliście okazję sobie zobaczyć bardzo fajne rzeczy moim zdaniem, a też w bardzo fajnej e, cenie, no to zauważyłam stos przeróżnych lampek. Ogólnie tak lampy na mnie wrażenia nie robią, nie robią, ale tak mi się lampka zapaliła właśnie w głowie, że przydałaby mi się taka lampka, ponieważ czytam książkę i kiedy na przykład chcę zmienić lokalizację z kuchni i usiąść się wygodnie na kanapie, <laughs> a tam akurat na tym moim stoliczku przydałaby się taka lampa. Akurat takiej lampy nie było w moim domu, a zauważyłam tak bardzo fajną, ekscytującą lampę w Kringwinkel i wiecie, to tak pierwszy raz koło niej sobie tak przeszłam.
No mówię, fajna. No i jestem, moi kochani, to jest właśnie, to jest właśnie ta lampa, tak jak widzicie. Klosz jest zapakowany jeszcze w folię, także nie widać tutaj, żeby ona była gdzieś zniszczona. Zobaczcie, jest taka <laughs> fajna figura przedstawiająca kobietę i faceta. I ja się śmieję akurat, że to jestem ja i mój mąż. <laughs> Tak. Tak jak widzicie, tutaj jest, e, tutaj jest kabel. Jest kabel. I słuchajcie, tak przeszłam pierwszy raz koło tej lampy. Mówię, fajna, no lampa jak lampa, nie? Ale później mówię, ach, kuknę na tą cenę. I słuchajcie, cena tej lampy to jedenaście euro. I wiecie co? I tak przeszłam koło tej lampy właśnie i mówię, później tak sobie pomyślałam, przecież ona przydałaby mi się właśnie na mój stoliczek do czytania książki. Mówię, skoro to kosztuje tylko jedenaście euro, no to mówię, biorę. Także zdecydowałam się, kupiłam i słuchajcie, kup, to był zakup w ciemno. Zakup w ciemno. Dlaczego? Dlatego, że tutaj, tak jak widzicie, jest żarówka. Ma taką fajną właśnie, a, fajnie w ogóle wygląda ta lampka tutaj. Jest żarówka, ale powiem Wam, że ta lampka, ona nie była sprawdzana, czy ona działa, czy ona nie działa. Także <laughs> i mówię, kupuję w ciemno. Natomiast kiedy ja za nią zapłaciłam, a pan mi dał paragon i powiedział, że mam gwarancję na tą lampkę dwa dni. Także no w sumie gdybym go poprosiła, no to mogłabym sprawdzić, tak myślę, gdzieś tam w kontakcie u niego, czy działa ta lampka, czy nie. Natomiast ja nie chciałam sprawdzać, tak gdzieś coś w duszy mi grało, że ona z pewnością działa. No i wiecie co, ja już ja przyszłam do domu i um, już ją sprawdziłam. Już ją sprawdziłam, ale Wam pokażę, jak ona świeci. Już Wam tutaj pokazuję środek tej lampy, także ten środek lampy jest prawdopodobnie gipsowy. Gipsowy, być może z jakąś tam domieszką. A i tutaj ją sobie postawimy. O, jeszcze raz możecie sobie zobaczyć dokładnie, jak ona tutaj wygląda. Tak tutaj wygląda w mojej kuchni póki co. Fajna, fajna para. Kobietka tutaj się przytula do, <laughs> do faceta. Jeszcze Wam pokażę tutaj tył. Oczywiście to można sobie właśnie fajnie przemalować, także myślę, że na kolor biały, czy jaki, kto tam by widział. O, widzicie, tutaj jest też Takie wyjście profesjonalne. I jeszcze raz Wam pokażę z bliska, jedenaście euro a kosztowała ta lampa. No, tutaj jeszcze piszę, że jest to lampa kompletna i że nie wolno sprzedawać oddzielnie, czyli jako podstawa i tutaj abażur, że nie wolno tego oddzielnie sprzedawać, że trzeba to po prostu jedno w całości sprzedać. Jeszcze chciałam Wam pokazać tutaj od góry dokładnie tą żaróweczkę. Macie tutaj podgląd, jak to zostało stworzone. Piszę tutaj też max dwanaście, dwanaście watów. Taka jest żaróweczka. Nie wiem, czy tutaj ten kawałek to tak wygląda, jakby to było właśnie <laughs> te złote, to tak mi wygląda, jakby to było od lampy naftowej, ale nie jestem, nie jestem pewna, o tym właśnie mówię, czy to nie jest od lampy naftowej, być może. <laughs> Ok, no to co? Tu mamy taki o włącznik, taki standardowy. Mamy wtyczkę. Wtyczka tu ma jakieś oznaczenia. Ok, no to kładziemy do prądu i, i zapalamy. I voilà, proszę bardzo. Pięknie, jasno się świeci. Powiem Wam, że mi się bardzo, bardzo podoba ta lampka. Nie wiem, czemu tak migocze to światło, ale to pewnie dlatego, że tak kamera reaguje, bo normalnie... Tak, to pewnie kamera tak reaguje, bo normalnie to tak nie migocze. O, widzicie, zależy jak to się może stanie. No i co sądzicie o tym? Podoba się Wam? Bo mi osobiście bardzo, bardzo się podoba taka lampa. Myślę, że do czytania tej mojej książki będzie w sam raz. Ustawię ją sobie mm, na moim stoliczku. I ja jeszcze tutaj ściągnę tą folię. Ściągnę tą folię i zobaczymy faktycznie abażur dokładnie jak wygląda. A także widzicie, co mogę Wam tutaj pokazać, no to widać, nie wiem, to są albo po prostu takie delikatne przebarwienia, ale słuchajcie, mi to tak naprawdę nie przeszkadza. O. Tak wygląda, tak się prezentuje cała lampka. Wiadomo, że to jest rzecz używana, jedenaście euro, czyli około niecałe tam pięćdziesiąt złotych, także no trzeba się z tym liczyć, że to jest jednak używane i jakieś tam ślady użytkowania może mieć. Także ogólnie rzecz biorąc, bardzo, bardzo podoba mi się ta lampka.
E, jest naprawdę, naprawdę świetna i myślę, że za tą cenę e, to świetny w ogóle to jest zakup. Jeżeli oczywiście jesteście też tak gdzieś niedaleko takich sklepów, to zachęcam Was ciepło, korzystajcie ze sklepów z używanymi rzeczami, bo to nie jest wstyd. Wstydem by było nie wykorzystać takiego czegoś, prawda? <laughs> No, także ogólnie zachęcam Was do kupna tak pięknych, fajnych rzeczy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli lubicie moje odcinki, to koniecznie zostawajcie, dawajcie łapkę w górę, tak żeby mogli inni zobaczyć. Subskrybujcie mój kanał i do następnego. Pozdrawiam, Aneta w Belgii.